Witam was, moi drodzy. Witam was pięknie w nowym odcinku. Aha, to my jesteśmy tu, tak? I tu ja nie wiedziałem, co mam zrobić. Ja tu nie wiedziałem. Ja nie wiedziałem. 02. Tak. No teoretycznie... Teoretycznie po naciśnięciu na ten guzik to się powinno otworzyć, ale guzik mi się nic nie otworzyło. Moi drodzy. Nic się nie otworzyło. Powiem wam, że jak tak gram sobie na przykład właśnie w tego SHOGO, to mi się też przypomina mi się Hitman 2 Silent Assassin. Druga część Hitmana. O. <clears throat> Okej. No to jedziemy dalej z koksem. Gra stwierdziła, że się wypierdzieli. Ale to nic. Ale to nic. To nic, gro. Możesz się, gro, wypierniczyć, tak? Możesz się wypierniczać. Możesz, kurwa. Dobra, teraz poszło lepiej. Teraz poszło lepiej, mniej zdrowia żeśmy stracili. Ale... Kurde. God damn. I F6. Kurde, nie wiem, skąd się ten gość nawet tutaj wziął. Nie mam pojęcia, skąd on się tutaj wziął. Lepiej uważajmy.
I found the service tunnel access.
O, widzicie, to tu miałem dojść.
I didn't know about Cora, I swear.
We'll talk about it later.
Be careful, Sanjuro.
To tu miałem dojść, okej. Aha, to jest włas. <laughs> Myślałem, że to jakaś winda. <laughs> A to był tylko włas. To była tylko luka inflacyjna.
Się nic nie robi. O, to by było. Goście mnie przerobili i to nieźle. Nie! A, w sumie to było tu. Dobra.
I found the service tunnel access.
Kura! I didn't know about kura.
We'll talk about it later.
Nie wiedziałam o kurze, nie wiedziałam. Nie wiedziałam o tej kurze. Wiecie co, mi się wydawało, że ja jednak zrobiłem ten zapis, a tutaj lipa. Nie wiem. Jak mnie, kurwa, przerobił. Na mięso. To było dobre. To już nie było dobre. Teraz zrobiłem niezłą zagrywkę, ale ja sobie to lepiej zapiszę. Ręcznie, że tak to ujmę. <laughs> Ręczna robota. Kurde, goście, przerobaliście to, przejebaliście sprawę. Znowu muszę was zabić, znowu. Co ja zrobiłem w ogóle? Gdzie ja celuję tym, kurwa, tą myszką? Znowu mi przyjebał. Nie no. Body armor, co? Fajnie, że zebrałem body armor. O, jeszcze mam pistolety. Mam strzelbi. O właśnie, mam strzelbę. Ja mieć strzelba. Ja całkiem o tej strzelbie zapomniałem. Gdzie ta kurwa strzelba jest? Tu jest, a tu jest pod trójką. I to jeszcze 100 naboi mam do niej. Oho, panie mój drogi. Będziemy ich. I szybki zapis. A mi przydupczyłeś, gościu, ale nie mam do ciebie o to problemu.
Nie mam do ciebie problemu o to. Naprawdę nie jestem na was zły. Tylko jak teraz mi ktoś wyjdzie, to nie będę nawet wiedział, kto i gdzie i jak, bo trochę mam tu ciemno. Wy tego nie widzicie w ten sposób. Bo mój programik, którym nagrywam, troszeczkę to rozjaśnia, więc nie jest tak źle.
Reeks in here. What are they serving in the cafeteria?
Coś tam słyszałem. Coś tam słyszałem, ale nie jestem pewien.
The bastard's got your MCA.
No widzisz.
You can't go back there now.
No i właśnie w ostatniej misji w
Great. What now?
Meet me in the garage.
Hitmanie 2, w Silent Assassin, w ostatniej misji walczymy właśnie w Japonii, jest taka misja.
I got an idea.
I trochę, trochę kojarzy się z tą lokacją z Kill Billa, w której Uma Thurman walczyła z tą całą jakąś taką Chinko, Japonką, ciul wie w ogóle kim ona tam była.
Reeks in here. What are they serving in the cafeteria?
Ona była jakąś taką, jakąś Chinko-Japonką, nie wiem co to było w ogóle.
The bastard's got your MCA. You can't go back there now.
Great. What now?
Znaczy się jak strzela.
Meet me in the garage. I got an idea.
Nieźle. <laughs> Nieźle. No i właśnie. Wyjdziesz, kurwa, ty gnomie, ty. Zabiją mnie tu zaraz. They will kill me. Te samochody da się rozwalić? Nie. Pięknie to zrobiłem. Kurwa twoja mać, ty. Jebany kurwa chuj. No przecież mnie rozkurwili prawie. Ja nie wiem, co mam tu zrobić tak do końca, szczerze mówiąc. Lepiej wykurwić. A nie no. No ciężko, ciężko jest. Ciężko, ciężko. No nic, no wykurwiać trzeba i tyle.
Hank, where are you?
Powiedzmy, że nie jest źle. Już nie będę przesadzał, bo i tak dupa. Ale zdupczyłem się.
Hank, where are you?
Może teraz zrobimy lepiej. Teraz trochę lepszą akcję zrobiłem. Dobra, dostał trzema rakietami.
Get your ass in the back.
Hank, where are you?
Ale to i tak schrzaniłem to trochę, powiem wam. Schrzaniłem to.
Get your ass in the back.
Dobra, powiedzmy, że to nie było złe. To, co teraz zrobiłem, to jest to jeszcze w granicy akceptowalnej. Tu nie, tak? Chyba muszę do tej ciężarówki iść, tak mi się coś wydaje. Muszę iść do truka. O właśnie. <laughs>
We gotta get inside this place and get you a new MCA.
Cześć, Hank.
There should be only a couple of guards on duty. Cover me while I override the security system.
Właśnie to Monolitowi też zostało coś. Jak robili właśnie tego... Jak robili Feara, to w Fearze też był ten, pamiętacie, taki rudy grubasek, taki pomocnik. Później w Fearze 2 też był taki gość. Nawet nie wiem, czy on się też Hank nie nazywał, albo może nie. I on miał, nie wiem, czy pamiętacie, w szczególności właśnie w Fearze 2, ten taki stary gość.
Hold on a second. Sure is a lot of mother-loving stairs.
Co? Mam 0-0, patrzcie się, mam 0-0 zdrowia.
I need to exercise more.
Ha,
We're in.
A teraz już nie mam 0-0 zdrowia. Teraz już zostałem przerobiony. Tak jak
Hold on a second. Sure is a lot of mother-loving stairs.
dupczyłem to teraz, no ale trudno. To się nic nie dzieje, to się wszystko da
I need to exercise more.
Mission failure.
wytłumaczyć.
Don't hurt me!
Co do kurwy. A, bo Hank died. A, Hank zginął. To Hank mógłby się zatrzymać, bo ja <laughs> nie dam rady.
Hold on a second.
Nie dam rady. Źle. Hank, stój rzecz.
Hold on a second.
Dasz się... Kolo...
Sure is a lot of mother-loving stairs.
Dasz się zabić.
I need to exercise more.
Dasz się zabić.
We're in.
Tam już ktoś szedł, widziałem. Kurwa, nie da się go zabić przez okno.
Dobra, nie będę wybrzydzał z tym zdrowiem. Jest jak jest. A dobrze jest. Dobrze jest z amunicją. Szkoda, że nie ma gdzieś na przykład napisane, kiedy zmienia ten magazynek pieprzony. Dobra. A mi kurwa zrobił. Nie wiem, co to jest. Bo oni kurwa nie byli aż tacy skuteczni. Oni nie byli aż tacy skuteczni. To nie było tak, że oni cię widzieli i nagle...
Only a couple of guards on duty, eh?
Nie, to zdupczyłem i tak, i tak, i nie będzie tak.
Only a couple of guards on duty, eh?
Skurwysyny, no przecież nie da się tutaj nawet ich podejść w żaden sposób.
Only a couple of guards on duty, eh?
Czegoś takiego nie było. Na pewno, kurwa, czegoś takiego nie było. Żebyś musiał być jak Terminator i widzieć ich przez ściany. Wiem, że ja czasami bywało, że grałem w gry z kodami, no ale kurwa jego mać, to już jest przesada. Już mi przydupczył z góry. Znowu mi przyjebał, jeszcze lepiej. Nie no. Przecież kurwa wiecie, load i save, load i save, bo inaczej nie wskórasz. To jest normalnie tak to się grało na hardzie do kurwa, a nie do... Nie, przesada. Widzę, że jak Steam coś dostanie, w ogóle te wszystkie platformy zdupczone, jak to zaczną rzucać te swoje patche jakieś nienormalne, to wszystkie te gry psują po prostu. Wszystko kurwa zniszczą. No a jeszcze kurwa nawet stoi, żeby nie trafić gościa, to już trzeba być ślepym. Zjebałeś to i tyle. Jesteś nienormalny człowiek. Chory człowieku. A przynajmniej jakiegoś pancerza dostałem. No i fajna, pamiętam, zajebiście mi się podobała ta misja z tego. W ogóle w Hitmanie dwójce to wszystkie te misje były świetne. Nie było misji, która by mi się naprawdę nie podobała w tej grze. Mega, mega.
O, Assault Cannon, kurwa. A tu co? Nie da się nic zrobić? Aha, trzeba do konsolki pójść i ją otworzyć. Spieprzaj. Chociaż kiedyś ktoś mi powiedział, że nie wolno strzelać do cywilów, bo jak się zabija cywili, to się więcej przeciwników mnoży. Nie wiem, czy to prawda. A mi przyjebał. Znowu. Czekajcie, chyba wziąłem i już otworzyłem to, nie?
Make it stop!
Don't kill me. Don't kill me! Don't kill me!
Może lepiej nie będę do nich strzelał.
Make it stop!
Don't hurt me! Don't hurt
Ło, to było dobre. Tą akcję zrobiłem dobrze, moi drodzy. Chyba nawet mnie pochwalicie za to. Miałem zajebistego farta, że nikt do mnie nie zabił.
All right, you're safe. Take your pick. Don't hurt me!
O, tu są roboty już do wyboru, do koloru. To którego bierzemy teraz, moi drodzy? Może tego.
Head for MEV Dock 17 in the Shannara district. You can catch a train to Crescent Square Station, which is right around the corner from a nightclub called the Mecca.
Akurat 4 roboty mieli przygotowane. Gundamy, tak zwane Gundam.
I'll meet you there.
What about Gabriel?
This is about Gabriel. Hurry!
I'm on my way.
Some guys I know are gonna help you get past the CMC. Security's pretty tight with the martial order and all, so it ain't gonna be easy. All you gotta do is get to the Shannara district and you'll be set.
Thanks, Hank. Couldn't have got this far without you.
My pleasure.
No nic. O, będzie miasteczko, jak dobrze.
Admiral is really upset. He wants you to get out of there ASAP.
O, jak samochód zawrócił i spieprza.
But you're not going to, are you?
Not until I know what's going on.
I zdupczył.
Toshiro and Baku may be in trouble.
Nieźle.
Toshiro and Baku are dead.
I don't think so. If Kura's alive, then there's a good chance Baku and Toshiro are too. I've got to find out.
Say hello to Maurice and Toshi, Commander.
O, ci tam poszli od razu.
Let's give them hell.
Dwa dodatkowe roboty moje. Dobra, ludzie, ja se tutaj zapiszę i w następnym odcinku będziemy continuation robić. Tak więc bywajcie.